Dzień dobry, mówię tak po cichu, bo co niektórzy jeszcze śpią, bo jest sobota rano, a ja już wstałam. I słuchajcie, nie wiem jeszcze, czy tak na 100% polecam, ale przy pierwszym użyciu muszę powiedzieć, że jestem bardzo zadowolona. Są to płatki, które kupione zostały w Hebe. Jest to ta koreańska marka Puroderm, czy nie, odcięłam akurat, czekajcie, bo tu mam więcej. Bo one są teraz Purederm, one są w tej chwili w promocji 1+1, także jeżeli jesteście zainteresowani, to warto się zainteresować, bo one wychodzą po 8 zł teraz za 30 kompletów, czyli w sumie na 15 dni, na 2 tygodnie używania po 8 zł, no to jest naprawdę finansowy wynik niesamowity. Bardzo polecała te płatki Anita Coco Collection jako jedne z dwóch rodzajów tanich płatków, które są naprawdę fajne. I pokazywała jeszcze, sorry, ale kręcę z ręki, bo nie mam sensu, żeby rozstawiać statyw. I polecała jeszcze takie w wersji srebrnej i takie w wersji złotej. Przy czym to są pojedyncze płatki, takie wiecie, no jedna para. No i ta jedna para kosztuje w sumie bez promocji więcej niż te 30. Ale Anita o, spadło mi ze szafkę, kurczę. Ale Anita powiedziała właśnie, że z tych tanich płatków to te są warte zainteresowania, bo przetestowała. One mają fajne opakowanie, bo są tutaj zapinane, tak jak te, o których Wam mówiłam z Sanyu, są zapinane, więc tutaj nic nie wyschnie, przynajmniej mam taką nadzieję. Za 4 opakowania tych płatków i 2 te dwa podwójne, zapłaciłam w tej promocji 41 zł. Także jeżeli macie takie potrzeby, żeby zakupić płatki pod oczy, to wejdźcie na Hebe, bo teraz jest promocja, nie wiem do kiedy, ale próbujcie. Tak właściwie to ja nigdy Wam nie pokazuję kasa na zakupy. Tak właściwie to nigdy Wam nie pokazuję, co ja na siebie zakładam, jak wychodzę. <clears throat> A właściwie może taka seria by się przydała. I słuchajcie, ja mam dzisiaj na sobie, mam nadzieję, że tam coś widać, bo jeszcze takiego kadru nie robiłam, więc nie wiem. Mam na sobie moje maskowane brązowe spodnie z lumpeksu u mamy pod domem. Taki bordeaux golfik Taki typu Zara, ale to nie jest Zara, to nie wiem, co to jest, to chyba ma powycinane metki. Oczywiście też z lumpeksu moje te dopasowane oficerki. Słuchajcie, i <clears throat> brakowało mi takiego płaszcza zimowego, który by pasował właśnie do tych brązowych rzeczy, bo u mnie teraz króluje ta pepitka biało-czarna, szary płaszcz, który bardzo by w sumie do tego pasował, ale myślałam, co by jeszcze można wyciągnąć z szafy. I przypomniałam sobie, że ja mam przecież ten w kratę czerwoną, taki płaszczyk, kurteczkę właściwie, ale wełnianą, tylko że on byłby za chłodny. I słuchajcie, przecież od czego są bezrękawniki. I wymyśliłam sobie, że mam taki właśnie cieniutki, ale jednak lekko ocieplany bezrękawnik, którego samodzielnie to ja praktycznie nie noszę. Ale tak sobie pomyślałam, że do tego to on by się nadał idealnie. I biorę właśnie ten płaszczyk. <clears throat> Słuchajcie, jako wełniany płaszcz razem z tym bezrękawnikiem to on się chyba idealnie nam tutaj zgra. I wtedy nawet już nie trzeba zakładać szalika, bo to już mam szalików, a szalików i od golfa, i od tej kamizelki. Coś mi tam wystaje. I zobaczcie. Jeszcze się nie widziałam, także nie mam pojęcia. I do tego założę sobie właśnie tą moją bordo czapeczkę, bo dzisiaj niby jest ciepło, ale wiecie, jakoś tam się trzeba uzbroić w ciepełko na głowie. O, coś takiego. I do tego moje perfumy Amor Amor Cacharel. O, to jest jakaś limitowana edycja, ale wczoraj ją miałam wieczorem na randce z mężem i mam bardzo dobre wspomnienia wczorajsze, więc gdzieś tam do środka to są takie, wiecie, wytrawne perfumki, to nie są słodkie perfumy. No i co? I do tego moja też beżowa, właściwie brązowa, nie beżowa, taka karmelowa torba, która idealnie komponuje się, no może nie dokładnie kolorystycznie, ale jednak się zgrywają te kolory z butami. I co? Można świat zdobywać. Chwilowo obniżę kamerę, bo nie wiem, czy ten kadr był dobry. A teraz zobaczcie. Światło marne, bo tu przedpokój nie ma swojego światła, ale zobaczcie. Się wydaje, że fajnie. Jeszcze coś muszę na usta nałożyć, jakiś błyszczyk, bo mi takie wyschnięte są, ale czekajcie. No ja nie wiem. Ale wydaje mi się, że to całkiem fajnie wygląda. Co prawda jestem takim małym misiem, ale kurna, fajnie, że ja na to wcześniej nie wpadłam. I do samochodu długość idealna. O. No dobra.
Słyszeliście tą piękną muzykę? Tutaj w tych wszystkich drzewkach <clears throat> między blokami, słyszycie? Wszędzie jest mnóstwo ptaków i one tak jakby czuły już wiosnę. To jest niesamowite. Śnieg topnieje. W nocy spadł nam jeszcze śnieg i rano to było po prostu przepięknie biało. No teraz, tak jak widzicie, też jest jeszcze trochę tego śniegu, ale on już bardzo topnieje, ponieważ jest plus 5 stopni. A ptaszki śpiewają cudownie. Ja nie wiem, czy one krzyczą, że będzie wiosna już. Słuchajcie, jakie to jest miłe uczucie odzyskać swoją lodóweczkę czyściusieńką, poukładaną, tylko <clears throat> takie mam wrażenie, że po takim czyszczeniu i myciu lodówki to ona się dziwnie pusta robi. Nagle się okazuje, że była pełna lodówka, znaczy była pełna lodówka i nagle się okazuje, że dosłownie zostało w niej parę rzeczy, bo jak się posprawdza wszystkie daty ważności i te wszystkie rzeczy, które się kupuje dla dzieci, których się samemu nie je, bo jest żal, bo to dla dziecka, a potem się okazuje, że terminy ważności przeszły i połowa z tego ląduje w śmietniku. I powiedziałam sobie dzisiaj, że to jest ostatni raz, kiedy tak będzie i teraz albo będę pchała gówniarzom do gardła, albo będę zjadać sama, bo to jest po prostu masakra. Ale poza tym czyściusieńko, pachnąco. <clears throat> Słuchajcie, jeszcze mam taki specyfik, znaczy pokazuję Wam po prostu butelkę, w której to robię, bo tutaj <laughs> jest butelka po toniku, ale tu jest w środku mieszanka olejku eterycznego, alkoholu, to znaczy w sensie spirytusu i wody takiej zwykłej wody z kranu. I ja sobie tym spryskuję wszystkie powierzchnie w kuchni po sprzątaniu i on pięknie pachnie właśnie, tutaj w tym przypadku jest mandarynka wymieszana z drzewkiem, zieloną herbatą, o, z drzewem herbacianym i <clears throat> to daje bardzo fajny efekt, bo no jak to spirytus, wiadomo, odkaża i dodatkowo jeszcze tu jest dosłownie kilka kropel tego olejku eterycznego i tak pięknie pachnie potem w lodówce. Także ja już świeżo umytą lodówkę zamykam, ale słuchajcie, wszystko mi spadło z głowy, bo tak myślałam intensywnie o tym, że muszę to zrobić, a teraz jest zrobione i cyk, i dziękuję.
Jak tam, kochanie, po pierwszym treningu?
Bardzo dobrze. Teraz mnie pytasz?
No teraz cię pytam.
Ty mnie zapytaj jutro. Albo najlepiej pojutrze, to ci odpowiem wtedy. Teraz to wiesz. Jeszcze nogi miękkie. Nogi miękkie, ręce się trzęsą.
Ale jakieś minusy?
Co?
Jakieś minusy?
Żadnych.
<laughs>
Znaczy hajs się zsypał, nie?
No tak, ale ja bardziej pytam o siłownię. Siłownia się podobała?
Nie, bardzo fajnie.
Fajnie, nie?
Tak, nie ten. Nie mam tutaj jakichś tam zastrzeżeń co do siłowni.
A co ty pijesz, to świństwo?
BCAA.
Świństwo, jednym słowem.
No. Pyszota, chcesz spróbować?
Nie. Takich paskudów nie lubię.
Dlaczego?
Ja nawet białka waniliowego nie jestem w stanie wypić, bo mi śmierdzi mlekiem. BCAA. Glutaminian monosodowy? No co ty? To straszne jest.
No.
<laughs> Żartuję. Słuchajcie, <clears throat> a ja specjalnie ugotowałam w nocy, to znaczy nie ja, tylko Krokpot w nocy robił rosół. I mamy taki czysty rosołek na bardzo długo robiony, bo w sumie to nie wiem, chyba ze 12 godzin się robił, biorąc pod uwagę, że od godziny 15 znowu jest włączony krokpot tylko na podtrzymanie, to on cały czas tutaj sobie te warzywka oddają i mięsko smak i właściwości, i wartości, chciałam powiedzieć, nie właściwości, więc po wypoceniu się to jest fantastyczny sposób na odbudowanie minerałów w organizmie. Także ten tam jakieś glutaminiany pije, a ja rosół. No, przyszedł z siłowni i węglowodany. No błagam cię, ale dlaczego takie proste?
Wafelka.
No to są proste węglowodany, one ci mięśnie nie dadzą, tylko na białego sera się najedz po siłowni.
A ja nie chcę mieć mięśniów, ja tam chodzę na siłownię, żeby na dziewczyny popatrzeć.
Ale tam było, mało dziewczyn było.
No była jedna, taka Aśka.
Ale była jedna dziewczyna, słuchajcie.
Taka Aśka była jedna.
Gdzie Aśka? Dlaczego Aśka?
No Aśka taka była jedna.
A że ja? Słuchajcie, była tam dziewczyna jedna. No, dziewczyna, no wszystkie jesteśmy dziewczyny. Ale ja wiem, ile pani mogła mieć? Koło 30 pewnie, nie? Gdzieś ta, co mi się tak podobała. Myślisz?
Nie wiem, ja tylko Aśkę widziałem.
Aha, tak. W każdym bądź razie dziewczyna miała tak zarąbistą figurę i to z tego, co zauważyłam, to była pani, która chyba tylko i wyłącznie na bieżni i wcale nie biegała, tylko chodziła. Nie wiem, może akurat dzisiaj miała taki dzień treningowy, że sama bieżnia, bo wiecie, my tam pierwszy raz, więc pojęcia nie mam, ale dziewczyna miała taką piękną figurę i tak zbudowane nogi, znaczy nie w sensie, że mięśnie jakieś wielkie, tylko tą ścierką się nie wyciera blatów. Czy wasze chłopy też biorą pierwszą z brzegu ścierkę czyściusieńką, którą powiesiliście i brudne blaty czyszczą?
Słuchajcie,
Nie słuchajcie.
zawsze jest dylemat. Jeśli coś rozlejesz na blacie, to się zastanawiasz, czy to zostawić, uciec z kuchni, czy to zmyć. Jak zmyjesz, chcesz zmyć, to i tak dostajesz opierdziel.
No bo ja zawsze tu...
Jak zostawisz, przyjdzie za tobą do salonu i to samo. Czyli czy zmyjesz, czy nie zmyjesz, masz opierdziel. Czyli lepiej nie zmywać.
A nie prościej jest wziąć normalną ścierkę do wycierania blatów i wytrzeć ścierką do wycierania blatów?
A gdzież ona jest?
Tu! Zawsze! Tu! Na rureczce!
To jest ścierka Larsona.
Wiecie, o co chodzi ze ścierką Larsona? Ścierka Larsona dlatego, że Larson ma taki atawizm wieku dziecięcego, że jak tylko światło gaśnie w domu, to ona biegnie, chociaż wiecie, że nie wolno jej wchodzić do kuchni, ona nigdy nie wchodzi do kuchni, ale jak gaśnie światło w domu, to ona pierwsze co robi, to biegnie, kradnie tą szmatkę i wraca z nią spać do nas do sypialni. Nie wiemy dlaczego, no nie mamy pojęcia. I oczywiście jak wychodzimy z domu, robi to samo. Jak zostaje sama, to biegnie, kradnie szmatkę, kładzie się na niej i na niej śpi. Także taki atawizm wieku dziecięcego. W każdym razie <clears throat> ja będę piła za chwilę bulion. Przemkowi gotuję makaron do rosołu, żeby zjadł sobie zupę normalnie. I co? Powiem Wam tak, pierwszy dzień fantastyczny, zobaczymy jak będzie jutro. Proszę muzykę przyciszyć! Pierwszy dzień fantastyczny, zobaczymy jak będzie jutro. Mnóstwo sprzętu, na razie niewiele ludzi, więc nie wiem, czy to jest syndrom niedzieli, że jest mało ludzi. W każdym razie dowiedziałam się też, że w poniedziałek o 20 jest joga i że w ramach tego karnetu możemy wchodzić na wszystko, nawet na saunę. Także jestem przeszczęśliwa, znaczy z powodu sauny to nie, bo ja sauny nie lubię, ale że oprócz tego mogę wchodzić na jogę, to jestem przeszczęśliwa i na pewno z tego skorzystam, tylko na pewno nie jutro, muszę się wdrożyć w tą siłownię. No i tyle. W każdym razie dziękuję Wam pięknie za Waszą obecność dzisiaj i co, do zobaczenia następnym razem. Czuj duch, razem zbudujemy formę na wiosnę. Ja się śmieję oczywiście, bo formę buduje się całe życie dla zdrowia, a nie po to, żeby krótkie spodenki zakładać. Trzymajcie się ciepło, to znaczy to jest moje zdanie. Tylko i wyłącznie. Pamiętajcie, że wszystko, co ja tutaj mówię, to jest moje zdanie, każdy może mieć inne. Trzymajcie się ciepło, buziaczki. Pa, pa.